Biorę udział w projekcie, ponieważ chcę pokazać, jak ważne jest przełamywanie barier.
Zaangażowałem się w projekt, ponieważ uważam, że warto mówić o trudnych sprawach.
Wziąłem udział w projekcie, ponieważ spodobało mi się jego kreatywne podejście do różnorodności.
Nie wstydzę się, dlatego dołączyłam do tej sesji.
Wierzę w siłę demokracji konstytucyjnej i zróżnicowanego, pluralistycznego społeczeństwa.
Faktycznie nazywam się Bartosz Kałużny, pracuję na Uniwersytecie Łódzkim jako fotograf, jako specjalista do spraw komunikacji i dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć kilka słów na temat projektu DYWERS, którego jestem pomysłodawcą, koordynatorem, a który to projekt zrodził się na Uniwersytecie Łódzkim po to, żeby zwiększać świadomość na temat różnorodności społecznej i żeby pokazywać, że wartości, którymi kieruje się na co dzień w działaniu nasza uczelnia, czyli odwaga, szacunek, współpraca czy zaangażowanie, to nie są tylko wartości spisane na papierze, ale to są takie przesłanki, którymi kierujemy się na co dzień. Inspiracją do powstania projektu były badania nad napiętnowaniem społecznym, które prowadziłem ponad 10 lat temu, przygotowując swoją pracę doktorską. I zauważyłem, że przez tę dekadę, czyli pomiędzy zakończeniem badań a pojawieniem się dywersu, zaszła taka duża zmiana jakościowa, jeżeli chodzi o dyskurs na temat tak zwanych mniejszości czy grup marginalizowanych i że to głównie za sprawą mediów społecznościowych możemy teraz na ekranach naszych smartfonów śledzić kulisy życia osób nieheteronormatywnych, osób z niepełnosprawnościami czy osób neuroatypowych. No i pomyślałem, że to jest dobry moment, żeby uniwersytet włączył się właśnie pokazując taki projekt, który tę różnorodność społeczną oswaja, przybliża, trochę tłumaczy. DYWERS to przede wszystkim wystawa, na którą składają się portrety inscenizowane. Do dzisiaj wykonałem ich blisko 30. Wszystkie powstały w ścisłej współpracy z osobami, które do projektu się zgłosiły lub zostały do niego zaproszone. I każda taka sesja jest poprzedzona wywiadem. Podczas wywiadu my sobie ustalamy, jaką historię chcielibyśmy powiedzieć, ale też w jaki sposób przełożyć ją na język fotografii. A zatem wszystkie osoby, które zgłosiły się do projektu, miały wpływ też na tę stronę formalną, na plastykę obrazu, jaka finalnie była pokazywana. Każdemu ze zdjęć towarzyszy opis, to jest dosyć istotne i będę o tym mówił jeszcze za chwilę. A w samym projekcie wzięły udział zarówno osoby ze społeczności uniwersyteckiej, jak i spoza niej.
Tutaj widzicie przykład, to jest jeden ze sposobów pokazywania tych podpisów. Akurat w tym przypadku są one zebrane w takim guideline'ie, powiedzmy. I te opisy są bardzo istotne, bo one w dużej mierze podpowiadają i opowiadają, o czym jest ta historia, także są taką równoważną częścią, zupełnie jak obraz. I teraz kilka przykładów. Pierwszy z nich to zdjęcie Weroniki, założycielki Fundacji Neuroróżnorodni. I tutaj mamy cytat. ADHD czasem, w zgodzie z nazwą, wiąże się z deficytem uwagi, a innymi razy paradoksalnie jest jej nadmiarem. Hiperfokus powoduje, że świat wokół przestaje się liczyć. I tego typu zestawienia obrazu z tekstem są w całej wystawie. Resztę zdjęć pokażę już bez cytowania, bo nie mamy za bardzo na to czasu. Tu jest zdjęcie Bernarda, osoby niebinarnej. Prototypem czy inspiracją do wykonania tego zdjęcia był autoportret takiej niebinarnej osoby artystycznej, która na początku XX wieku działała we Francji. Kolejne zdjęcie to Edmund. Edmund, z tego co wiem, jest pierwszym otwarcie transpłciowym aktorem na deskach teatru. I to jest taka kampowa reinterpretacja XIX-wiecznego obrazu Studium nagiego męskiego ciała. Kolejne zdjęcie to nasz filozof Marcin, który mówi, że jako ateista wierzy w siłę zróżnicowanego, pluralistycznego społeczeństwa. Czerpanie z różnorodności stwarza szansę, by wyjść poza antropocen. Kolejne zdjęcie to nasza socjolożka Jarina. To jest historia o migracji, o adaptacji, o inwazji Rosji na Ukrainę. Historia łódzkiego Żyda Dawida i zdjęcie Mai Staśko, która opowiada o swoim życiu z nerwicą natręctw. Dotychczas DYWERS miał 4 odsłony. Pierwsza z nich podczas fotofestiwalu, druga w kinie Galerii Charlie, trzecia podczas festiwalu mediów Człowiek w Zagrożeniu i czwarta w Mediatece Memo. Obecnie pracujemy nad piątym wystawieniem wystawy. Ale DYWERS to nie tylko wystawa, DYWERS to również program towarzyszący, na który składa się na przykład Żywa Biblioteka, w którą udało nam się zaangażować studentów. Tutaj na zdjęciu macie Piotra Rębowskiego, koordynatora Żywej Biblioteki. Program towarzyszący to również warsztaty na temat stereotypizacji, seria projekcji filmowych na temat różnorodności, którą realizowaliśmy we współpracy z kinem plenerowym. Przez całe poprzednie lato tutaj graliśmy zaraz obok Pałacu Biedermana w tym kompleksie parkowym filmy związane z różnorodnością. DYWERS trafił pod strzechy, bo taki był zamiar, to jest projekt kierowany do szerokiego widza, także sumaryczny zasięg dotarcia do internautów i telewidzów to blisko milion. Wzmianki o projekcie pojawiły się w mediach ogólnopolskich, w mediach lokalnych. Pojawiło się też duże zainteresowanie różnych instytucji, z którymi często związane były osoby, które zgłosiły się do projektu, a finalnie DYWERS został case study podczas zajęć na uniwersytecie, zajęć z inkluzywności, jest tam zadawany jako praca domowa. Teraz mam 5 takich wniosków, jeżeli chodzi o samo prowadzenie projektu, 5 rzeczy, o których warto pamiętać. Pierwsza to taka, żeby może się wydawać oczywista, ale myślę, że warto o tym przypominać, że warto zadbać o to, żeby projekt był zabezpieczony merytorycznie i finansowo. Wiemy, że na uniwersytecie są różne nastroje, różne sympatie polityczne, że władza jest rotacyjna, zarówno ta dziekańska, jak i ta rektorska. Także warto upewnić się, że jesteśmy zabezpieczeni na przykład tym, że mamy silnego opiekuna naukowego albo doświadczonego kuratora i w ten sposób, jeżeli pojawi się jakiś adwersarz, no to będzie się musiał zmierzyć z taką poważną osobą. Druga rzecz to wskazywanie rezonansu społecznego, czyli pokazywanie, że projekt niesie jakąś zmianę. No tutaj mieliśmy głównie przeciwdziałanie przeciwko takiemu tak zwanemu skąpstwu poznawczemu, czyli naszej naturalnej tendencji do budowania jakichś stereotypowych wizerunków ludzi na podstawie bardzo szczątkowych informacji. Dobrze jest też ujmować temat szeroko, to znaczy wzbudzać w widzu takie pytanie, czy ten temat mnie dotyczy, a jeżeli nie mnie, to może mojej rodziny, może moich znajomych albo moich sąsiadów. Warto zostawiać również lukę poznawczą, no nie wykładać wszystkich kart na stół, starać się działać bardziej na zasadzie takiego teasera, po to, żeby właśnie publiczność zadawała sobie pytanie, co ja w zasadzie zobaczę w ramach tego projektu. I na koniec warto widzom pozwolić poznawać te ludzkie historie i utożsamiać się z nimi, także za każdym razem, kiedy mamy projekt, który gromadzi jakieś opowieści, które są osobiste, no to dobrze, żeby one miały taki potencjał do uniwersalizowania, żeby to nie były po prostu opowieści jednej czy dwóch osób, tylko coś, z czym możemy dalej się utożsamiać. Trzeci punkt dotyczy zwiększania narracyjności projektu, czyli tego, że warto w projekt włączać jest różne media, to znaczy fotografię, film, tekst, obiekty rzeźbiarskie, grafiki. No, na przykład fotografia sama z siebie nie jest specjalnie narracyjnym medium. Jeśli weźmiemy jedno zdjęcie i opatrzymy je dwoma różnymi podpisami, no to będziemy mieli dwie różne historie. Także warto z tego korzystać. Zwiększaniu narracyjności sprzyja również taka treść, która jest zrozumiała dla przeciętnego widza. Tutaj mamy projekt artystyczno-edukacyjny, więc on nie wchodzi w polemikę, czy nie zajmuje się sprawami związanymi ze sztuką, nie szuka idealnego koloru, nie zajmuje się geometrią, abstrakcją, tylko dotyczy spraw, które są tu i teraz i ważne społecznie.
Dobrym pomysłem na zwiększenie narracyjności jest również zorganizowanie spotkań, czy to z osobą artystyczną, czy to z osobami kuratorskimi. No i te wszystkie wydarzenia towarzyszące, o których mówiłem, bo to wszystko buduje kontekst, ale też zwiększa ekspozycję całego projektu. Każdokrotnie, kiedy mamy jakieś spotkanie towarzyszące, czy to w przestrzeni galerii, czy gdzieś nieopodal, no to jest kolejna okazja, żeby więcej ludzi ten projekt zobaczyło. Czwarty punkt to taki dylemat, prawo pięści czy prawo pleców. No zdecydowanie w przypadku tego typu projektów prawo pleców, czyli oparcie się na mocnych partnerach. Tutaj mieliśmy Fotofestiwal, Festiwal Mediów, Zatokę Sztuki, Szkołę Filmową, Akademię Sztuk Pięknych, instytucje miejskie i kulturalne. To pozwala na zwiększenie zasięgów, na osiągnięcie tego efektu kuli śnieżnej, na crosspostowanie, czy brzydko mówiąc na takie wejście na plecach partnerów, ale takie symbiotyczne i partnerskie, bez jakby uszczerbku dla którejkolwiek ze stron. Ciekawym zabiegiem było też włączenie konkursu FETA. To jest taki konkurs dla młodych artystów amatorów. Uniwersytet Łódzki przyznaje tam nagrodę w kategorii między innymi fotoplastycznej i laureat tego konkursu wykonał fotografię, którą ja zamieściłem w przestrzeni wystawy. To był taki sposób na organiczne dotarcie do młodych ludzi. Ostatni punkt dotyczy tego, że koniec może być początkiem i że pomysły, których nie udało się zrealizować, nie warto ich wkładać do szuflady. Czasami się zdarza tak, że okoliczności nie pozwoliły, że czasu nie starczyło, albo że po prostu nie mogliśmy się z kimś porozumieć. I bardzo często, ja nie mówię, żeby odgrzewać kotlety, ale po prostu wiele pomysłów, wiele koncepcji wymaga pewnego dopracowania. Stosunkowo mniejszy wysiłek włożymy w odnowienie jakiejś starej, dobrej myśli, aniżeli wyprodukowanie całkiem nowej. To samo dotyczy się kontaktów. Jeżeli mamy jakąś bazę leadów, no to warto ją przejrzeć, dokonać ewaluacji i poszukać jakiegoś porozumienia w przyszłości z ludźmi, z którymi w danej sytuacji nie udało nam się porozumieć. I na koniec wydaje mi się, że projekty warto wyciskać jak cytrynę i nie mam na myśli tego, żeby odcinać w nieskończoność kupony, tylko że czasami wystarczy dodanie małego elementu, tak jak w przypadku dywersu, zrobienie 3-4 zdjęć i już można wystawić go jako drugą edycję. W tym momencie przygotowujemy wystawę, żeby była dostępna dla osób niewidzących i niedowidzących i to jest kolejny pretekst, żeby DYWERS pojawił się po raz kolejny w przestrzeni, żeby media miały o czym napisać, żeby można było na ten temat udzielić wywiadu. I na koniec kilka zdjęć, niestety bez opisów, ale mam nadzieję, że kiedyś projekt uda się w pełni zdigitalizować i wtedy na pewno Państwu podeślę link.
Zanim podziękuję Państwu za uwagę, to chciałbym podziękować całemu teamowi, który razem ze mną pracował nad Dywersem. Część ludzi tutaj jest, także Joli Sławińskiej, Robertowi Fraszczyńskiemu, Joannie Blomberg, Ani Rolczak i Katarzynie Urbaniak. A Państwu dziękuję za uwagę.